Dzień dobry, Auto Komis Osowa z tej strony. Do sprzedania mamy fajnego Range Rovera w wersji autobiografia. Auto z roku 2013 z silnikiem 5-litrowym 510 koni. Auto posiada aktywny wydech. Ma program zmieniony na 575 koni. Auto naprawdę pięknie jeździ, wszystko sprawne, działające. Auto jest bezwypadkowe, bez wkładu finansowego, w maksymalnym wyposażeniu, jak to w autobiografii. Auto jest też po detailingu, przyciemnione i zabezpieczone lampy folią PPF. Posiada też masaże foteli przednich i tylnych, wentylowane, klimatyzowane przednie i tylne fotele.
Tak już jest, dlatego warto dbać o kości.
Telewizję.
Inwestuj w kości dla lepszej przyszłości. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zobacz, tu chyba z Markiem byłyśmy na Mazurach.
Telewizję, kamery 360 stopni.
Ale to masz pamięć i wzrok. Jak ty to robisz? Biorę
Żadne błędy w aucie się nie palą.
dwie korzyści. Dba o sprawny umysł i chroni wzrok.
Czarny sufit.
Oczy to produkt o podwójnym działaniu. Zawiera wyciąg z ginkgo biloba,
Nie wiem, o czym tam jeszcze zapomniałem.
a dodatkowo wysoką dawkę luteiny i witaminy skorupy.
Łopatki zmiany biegów w kierownicy, podgrzewana kierownica. Z tyłu fotele też elektryczne,
To proste. Wystarczy być głową rodziny albo jak to
wentylowane i podgrzewane. Klimatronik jest czterostrefowy.
Andrzej mieć dużą rodzinę. Niezależnie od tego, kim jesteś.
Auto naprawdę pięknie brzmi, zaraz to zademonstrujemy. Wydech oczywiście można przymknąć. Elektryczny hak. Dociągi drzwi i tylnej klapy. Fotele też elektrycznie składane tylne. Auto naprawdę przepięknie jeździ, niesamowite przyspieszenie. Wygląd też pięknie się prezentuje.
Brzmienie tego auta to jest przepiękne. Jak rasowe rajdowe auto. Zapraszamy. Auto Komis Osowa. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Zamiana z dopłatą w obie strony. Dziękuję i zapraszam.